I jest sytuacja, gdzie Paryż nagle zaczyna płonąć, albo gdzie mamy sytuację, że jest jakieś święto muzyki i migranci latają z igłami i kują po prostu ludzi, którzy są na tym święcie. Nie wiadomo w zasadzie, co to w ogóle ma być, czy jakieś choroby im przenoszą, nie wiadomo. W ogóle to jest jakaś tak skandaliczna sytuacja, a media ostatnio przecież bardzo dużo o tym mówiły. No i my po prostu tego w Polsce nie chcemy, no bo dlaczego mamy to chcieć? No skoro imigranci są takim dobrem, no to dlaczego Niemcy chcą tak bardzo się nim podzielić? Po prostu nie mają pomysłu kompletnie, jak powstrzymać masową migrację. Nie wyobrażają sobie czegoś takiego, żeby uciąć tym migrantom socjal, bo ci migranci przybywają do zachodniej Europy po prostu po pieniądze. Mają naobiecywane, że w Europie będą mieli dostatnie życie, nie będą musieli nic robić, nie będą musieli pracować, tylko będą dostawać socjal, dostaną mieszkanie, dostaną pieniądze, dostaną ubranie, dostaną wszystko, dostaną opiekę zdrowotną, więc oni sobie po prostu tutaj przyjeżdżają, no i wypierają rdzennych mieszkańców Europy i my tego nie chcemy.